Dojechaliśmy do Špindlerowego Młyna. Z Cieplic mieliśmy tutaj półtorej godziny. Jest godzina 8:30 i będziemy szli wzdłuż Łaby koło Łabskiej Boudy. Tuż po wyjściu z parkingu jest wyciąg, pizzeria. Parking kosztuje 30 koron. To się zapłaci przy wyjeździe. Będziemy szli niebieskim szlakiem. No, to zaczynamy naszą przygodę. Lekkie nachylenie do góry. Dość fajne jak na początek. Rozgrzejemy się i później będzie stromo pod górę. Ciekawe, ile jeszcze spotkamy tych bunkrów wybudowanych przez Czechów, niepotrzebnych, niewykorzystanych. Nieudany pomysł. Właśnie mija godzina, jak idziemy tym asfaltem. Bardzo łagodne podejście. Dobrze, że do góry cały czas. Jest mniej stromo niż na przykład na Morskie Oko, jak się idzie asfaltem. Jeszcze półtorej przed nami. Widoków na razie żadnych. Jedynie ta Łaba czasami tutaj tak pokazuje swoje uroki. Większe lub mniejsze wodospady. Ale na razie to nie jest nic, co by robiło jakieś większe wrażenie. Asfalt się kończy, są ławeczki. Także po godzinie i 10 minutach można sobie odpocząć i zobaczyć, co dalej. Chwilkę odpoczęliśmy i idziemy. Mapa pokazuje, że godzina 37 minut. Będziemy szli tak. Teraz tak, a później pewnie dużo stromiej będzie. Coraz piękniejsze widoki. O! No. Tak. Na górze jest wodospad Panczawy, a tutaj jest schronisko Łabskie. Łabska Bouda. No i tam jest wodospad Łabski dalej. Wodospad Panczawy. A tutaj jest ambrożowa wychlitka. Czyli jakiś tarasik, ambrożowy tarasik.
Ride the wild wind with me. Feel alive and break free. Hearts united, can't you see? In this moment we believe. Stars are lighting up our way. Each step maps out a new day. Troubles all just fade away.
In the wild wind, let's stay.
A to ten szlak, który tutaj idziemy, to żeśmy właśnie z góry obserwowali. A rok później my tędy idziemy. A, pięknie. No to czuję, że zaraz będziemy mieli niezłą wyrypę do góry. Parę minut temu zaczęła się wspinaczka. Takie zakosy co chwilę. I do góry, i do góry. I zaraz będzie Łabska Bouda. Ale trzeba powiedzieć, że to jest jeden z najpiękniejszych szlaków. Bajecznie, filmowo, serce mięknie. A tutaj jakiś wodospad. Znaczy wodospad, strumień. Ale jesteśmy chyba blisko wodospadu Łabskiego. Bo coś szumi mocno. Jeszcze niedawno pokazywałem te skały z dołu. A tutaj już jesteśmy z boku ich. O, wysoko już jesteśmy. Tylko że dzisiaj nie zamierzamy zdobywać żadnego szczytu. Po prostu przejść szlak, na którym są piękne widoki. O, tutaj może coś będzie widać. No i widać. Łabska Dolina. Żal nie nagrywać takich widoków. Jeszcze parę minut do schroniska. Łabski wodospad. Wiecie, co wam powiem? Ale to schronisko jest brzydkie. I przez te coś mało sobie nogi nie złamałem. No i idziemy dalej, żółto-zielonym. Aż tam do góry. Tam dalej źródło Łaby. Rok temu tam byliśmy.
Równo 4 godziny spaceru pod górę. Oczywiście odpoczywaliśmy po drodze, coś zjedliśmy, rozglądaliśmy się często, podziwialiśmy, bo jest co. Ale jakby nie było, minęły 4 godziny, a my dalej idziemy pod górę. 12:32. Idziemy zboczem Wielkiego Szyszaka po stronie czeskiej i za niedługo powinniśmy mieć schronisko Martinova Bouda. Mamy schronisko. Dokładnie 13. Czyli 4,5 godziny. Parę takich informacji podam. Jest schronisko Martinova Bouda, a na górze są czeskie kamienie. Tam byliśmy przedwczoraj. Z innego aparatu pofilmuję. Zaraz będziemy przy tym schronisku. A całkiem niedawno, bo przedwczoraj byliśmy tutaj. Czeskie skały. Od tego schroniska będziemy szli tam w dół. Chyba, tam sprawdzimy dokładnie, ale tak. Mamy 21 czerwca, wtorek. To chyba dzisiaj się zaczyna lato. Strasznie mało ludzi tutaj na szlakach jest. Teraz powiedziałem i będziemy kogoś mijać, a to naprawdę na odcinku od Łabskiej Boudy do tej Martinowej Boudy to są pierwsze osoby, które mijamy. Na szlaku do Łabskiej Boudy to nas mijały tylko dwie osoby. Dwie pary. Przy schronisku już było więcej osób. Jak na koniec czerwca to powinno być więcej ludzi. No i jesteśmy pod schroniskiem. Tutaj musimy naprawdę coś zasłużonego sobie wziąć do picia. W schronisku bardzo dobrze mówią po polsku. Właśnie zdecydowaliśmy, że naszym celem w przyszłym roku będzie ta góra, Krakonos. Tak, że trzymajcie za nas kciuki. Jak chcecie, żebyśmy tam weszli, to proszę o łapki w górę.
A jak nie, to łapki w dół.
Piwko wypite, bardzo smaczne. W takim miejscu to piwo smakuje przecudnie. Droga ze schroniska Martinova Bouda wygląda tak. Zielony i niebieski szlak. Medvědí bouda. 700 metrów. Idziemy w dół. Asfaltem stromo w dół. Aż ciężko się idzie.
Dość długo idziemy stromo w dół, już mamy dosyć. Nogi już odmawiają posłuszeństwa. Jak wcześniej zakładaliśmy, że pójdziemy na kebaba, to teraz już nam się nie chce, już nam się nic nie chce. Chcemy dojść do auta, odpocząć, napić się i wracać i paść. Jest godzina 14:36. Ponad 6 godzin marszu. Nadzieja w nas ożyła. Te betonowe płyty się kończą, zaczyna się asfalt i wydaje się, że będzie troszeczkę łagodniej. Bo już normalnie mięsień dwugłowy, trójgłowy, już nie wiem. Już tak dostał po dupie, kolana dostało wszystko. Nawet łydki. Byleby było łagodniej. Choć czasowo wiemy, że jeszcze mamy jakieś ponad pół godziny, to i tak takie połączenie dróg nas cieszy. Będzie mniej stromo. Špindlerův Mlýn 2,5 kilometra. Zielonym dalej. Mijamy jakąś restaurację myśliwską, a w oddali jest budka Tanapu. Mijaliśmy ją, jak wchodziliśmy na szlak 6 godzin temu. Prawie 7 godzin temu.